Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi drodzy, za oknem pada deszcz i deszcz jest symbolem łaski Bożej, Ducha Świętego, który ożywia zeschłą, spękaną ziemię. Nasza ziemia w Polsce też potrzebowała tego deszczu, ale też i gleba naszego serca potrzebuje Bożej łaski, potrzebuje Ducha Parakleta, Ducha Pocieszyciela. Dosłownie Paraklet znaczy ten, którego się przyzywa. Pan Jezus jest ten, którego się przyzywa na pomoc. Jezu, ratuj, zmiłuj się nad nami. Kiedy mówimy w, w litanii Kyrie eleison, to pierwsze Kyrie eleison, czyli po grecku te sformułowanie znaczy po polsku Panie, zmiłuj się nad nami, odnosi się do Boga Ojca. Drugie wezwanie, Chryste eleison, to wiemy, że odnosi się do Chrystusa. A trzecie, Kyrie eleison, znaczy, że wzywamy Parakleta, którym jest Duch Święty. W ten sposób każdej litanii przyzywamy Trójcę Świętą. I na początku, szczególnie w tym czasie takiego oczekiwania na uroczystość zesłania Ducha Świętego, zanim rozpoczniemy nasze rozważanie jutrzejszej Ewangelii, przyzywajmy Ducha Świętego. Niech Duch Święty przenika nasze serca, nasze umysły, przenika nasze ciała, przenika nasze dusze, przenika nasze historie życia, przenika nasze myśli, przenika to wszystko, co jest niespokojne i daje ten Chrystusowy pokój. Pokój, który pozwala doświadczyć takiego poczucia, że jesteśmy kochani, że jesteśmy bezpieczni, że jesteśmy w rękach Boga. Jeśli Bóg z nami, to któż przeciwko nam? Duchu Święty, który oświecasz serca i umysły nasze, dodaj nam ochoty i zdolności, aby ta nauka, to rozważanie Słowa Bożego, Słowa Chrystusa było z pożytkiem doczesnym, a przede wszystkim wiecznym. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: Jeśli mnie kto miłuje, będzie zachowywał moją naukę, a Ojciec mój umiłuje go i przyjdziemy do niego. I mieszkanie u niego uczynimy. Kto nie miłuje mnie, ten nie zachowuje słów moich. A nauka, którą słyszycie, nie jest moja, ale tego, który mnie posłał, Ojca. To wam powiedziałem, przebywając wśród was. A Paraklet, Duch Święty, którego Ojciec pośle w moim imieniu, On was wszystkiego nauczy i przypomni wam wszystko, co ja wam powiedziałem.
Pokój zostawiam wam, pokój mój daję wam. Nie tak, jak daje świat, ja wam daję. Niech się nie trwoży serce wasze, ani się nie lęka. Słyszeliście, że wam powiedziałem, odchodzę i przyjdę znów do was. Gdybyście mnie miłowali, rozradowalibyście się, że idę do Ojca, bo Ojciec większy jest ode mnie. A teraz powiedziałem wam o tym, zanim to nastąpi, abyście uwierzyli, gdy się to stanie. Oto słowo Pańskie. Pan Jezus na ostatniej wieczerzy, zapytany przez Judę, co się stało, że masz nam, a nie światu się objawić, odpowiedział, że jeśli mnie kto miłuje, będzie zachowywał moją naukę, a Ojciec mój umiłuje go, przyjdziemy do niego i mieszkanie u niego uczynimy. Tak, mieszkanie to nasze ciało, nasze dusze, oddane w ręce Boga. I tam się Bóg objawia. Właśnie teraz objawia się w każdym wierzącym człowieku. Objawia się poprzez moc Ducha Świętego. Ale też światu Bóg dzisiaj się objawia przez nas, którzy kochamy, którzy dzięki tej miłości do Boga i do drugiego człowieka nosimy w sobie Chrystusowy pokój. I jaka jest droga, aby otrzymać Chrystusowy pokój, aby tę Chrystusową miłość, aby Ducha Świętego przyjąć, którego posyła Bóg Ojciec? Przede wszystkim potrzeba słuchać. Pierwsze jest Szema Izrael, Jahwe Elohenu, Jahwe Echad. Słuchaj Izraelu, Bóg jest Twoim Panem, Bóg jest jeden. To pierwsze przykazanie pozwala przyjąć Bożą naukę i stać się uczniem Chrystusa i wprowadzić tę naukę w życie. Bardzo często budujemy nasze życie na piasku samych słów. Słuchamy słów, mówimy Panie, Panie, ale ich nie wprowadzamy w życie. To jest budowla zbudowana na piasku, które, która nie wytrzymuje próby różnych doświadczeń, przeciwności. Natomiast dom naszego życia zbudowany na skale to dom, który wprowadza słowo w czyn. To uczniowie Chrystusa, którzy nie tylko mówią do Chrystusa, ale też Go słuchają. Więcej słuchają, bo mają dwoje uszu, a tylko jeden język. Potrzeba nam właśnie milczenia, wyciszenia, aby zapytać się: Panie Jezu, co teraz dzisiaj do mnie mówisz?
Panie Jezu, Ty chcesz mieszkać w każdym z nas. W Apokalipsie powiedziałeś, czytamy: oto stoję u drzwi i kołaczę. Jeśli kto posłyszy mój głos i drzwi otworzy, wejdę do niego i będę z nim wieczerzał, a on ze mną. Panie Jezu, chcemy z Tobą wieczerzać. Zostań z nami, bo ma się ku wieczorowi, dzień się już nachylił. Zostań z nami. Dajesz się poznać przy łamaniu chleba. Każda Eucharystia, tak jest nazywana, msza święta, to jest Twoje ciało złamane, zabite za nas, za nasze grzechy. I kiedy patrzymy oczyma serca, kiedy słuchamy całym sercem i wprowadzamy w życie i pozwalamy, żeby to życie było przeniknięte Twoim słowem, Twoją nauką, Panie Jezu, to wtedy rzeczywiście mieszkasz, jesteś głową naszego życia. Jako Kościół jesteśmy Twoim ciałem, a Ty jesteś głową tego ciała. Jaka to jest nauka, której powinniśmy słuchać? Nauką, którą słyszycie, nie jest moja, jest od Ojca. Jest to wola Ojca, który chce, aby wszyscy byli zbawieni. Chce, aby wszyscy przyjęli dziecięctwo Boże na wzór Syna Bożego, jednorodzonego. Wolą Ojca jest, abyśmy się nadawali do domu Ojca, żebyśmy byli domownikami Ojca. Tak jak my przyjmujemy Trójcę Świętą do naszych wnętrz, tak też będzie, też przyjęcie nastąpi do domu Ojca, tam gdzie też mieszka Trójca Święta, święci, aniołowie. Do tego jesteśmy powołani. Ale okazuje się, że też są demony, które nam przeszkadzają. Jest oskarżyciel, który odbiera nam pewność zbawienia, odbiera nam możliwość y, działania zgodnie z wolą Bożą. Przychodzą pokusy, przychodzą zniechęcenia, wątpliwości, przychodzi atak złego ducha, ale nie jesteśmy sami. Kiedy jesteśmy prześladowani, tym bardziej jesteśmy obdarowywani, jeżeli tego chcemy, jeżeli o to prosimy i przyzywamy, jesteśmy obdarowani mocą z wysoka. Stajemy się uzbrojeni mocą z wysoka. Możemy w każdej chwili przyzywać na pomoc Parakleta. Paraklet to ten, którego się przyzywa, na przykład na procesie sądowym. To jest taki obrońca. Kiedy jest oskarżyciel i próbuje nas skazać na śmierć, to wołamy o Parakleta, żeby przyszedł i stanął w naszej obronie.
Paraklet to też pocieszyciel, to ten, który nie tyle głaszcze i mówi: nie martw się, nic ci nie stało, jesteś dobrym człowiekiem, nic tutaj nie szkodzi, no, Pan Jezus umarł na krzyżu, a kto by się tym przejmował? Nie, nie. Pocieszyciel to ten, który wyprowadza z rzeczywistych niebezpieczeństw śmierci, to śmierci wiecznej. Jest to pocieszyciel, który sprawia, że pomimo różnych realnych i bardzo poważnych trudności i przeciwności może być w sercu radość, siła, moc do tego, żeby przeciwności pokonać. Tego doświadczył święty Paweł i Sylas, kiedy byli w więzieniu. Oni zamiast narzekać, to zaczęli przyzywać Ducha Świętego na pomoc. Poprzez hymny pełne ducha śpiewali i Duch Święty stąpił z wielką mocą. Drzwi od więzienia się otworzyły, kajdany opadły, dymy się roztworzyły. Oni wyszli. W zasadzie nie wyszli, bo przyszedł strażnik, ale strażnik chciał się zabić. Powiedział, że, że myślał, że wszyscy uciekli, a oni tam byli. Mu nie rób sobie krzywdy. Potem Duch Święty tak działał, że strażnik z całą rodziną się nawrócili i uwolnili właśnie Pawła i Sylasa. Także Duch Święty ma taką moc zdejmować z nas kajdany. Braci i siostry, braci i siostro, moi drodzy, może tak być, że możemy mieć duchowe kajdany, jakieś zniewolenia, jakiś rodzaj niemocy. I możemy przyjąć dwie postawy. Jedna postawa taka zniechęcenia, źle było, źle będzie, zawsze i wszędzie, taki pesymizm. A druga postawa, nie, nie poddaję się, wołam na pomoc, sam sobie nie pomogę, jestem chory, jestem zniewolony, ale jest ten, który może mnie wydobyć, wy-, wyzwolić z mojego więzienia. To jest Paraklet, to jest Pocieszyciel, to jest Duch Święty. Wzywajmy Go wtedy, kiedy jest niepokój, wtedy, kiedy jest jakieś zniechęcenie, kiedy jest atak złego ducha, kiedy jesteśmy wiązani przez złego ducha. Przyzywajmy Ducha Świętego. Może za mało wzywamy Ducha Świętego. Może częściej zajmujemy się rzeczami niepotrzebnymi. Może się źle modlimy, nieskutecznie się modlimy, bo się nie potrafimy modlić. Święty Paweł w liście do Rzymian w ósmym rozdziale napisał, że kiedy nie umiemy się modlić tak, jak trzeba, to Duch Święty przychodzi z pomocą. W różnych wzdychaniach, takich słowach, których, takich dźwiękach, których nie można wyrazić słowami.
I przyczynia się za nami zgodnie z wolą Boga. Kiedy nie modlimy się zgodnie z wolą Boga, to te modlitwy stają, rzeczy, stają się nieskuteczne. Natomiast modlitwa zgodna z wolą Boga Ojca staje się pełna mocy. Można ją później odczytać jako pewien rodzaj owocu ducha. Tym owocem ducha między innymi jest pokój, a największym owocem jest miłość, która przetrwa i, i Bóg jest miłością, i Duch Święty jest Bożą miłością. I Pan Jezus przyszedł objawić tę wielką Bożą miłość, miłość Ojca. Nieraz się przedstawia właśnie krzyż Chrystusa jako największe objawienie się Bożej miłości, gdzie Bóg Ojciec trzyma w swoich rękach od tyłu Chrystusa na krzyżu, a nad tym wszystkim góruje Duch Święty. To objawia się miłość Chrystusa. Ta miłość Chrystusa pokazuje, że w tych największych cierpieniach i odrzuceniach i ciemnościach i atakach złego ducha na końcu warto oddać się w ręce Boga Ojca, powiedzieć: Ojcze, w Twoje ręce powierzam ducha mojego. I można spokojem serca oddać całe swoje życie w ręce, w ramiona swojego Ojca. Pokój, który daje Chrystus, to jest pokój od Boga Ojca, który daje Duch Święty. Świat nie daje takiego pokoju. Świat daje zapomnienie, świat daje jakiś rodzaj bezpieczeństwa chwilowego tutaj na ziemi, poprzez władzę, pieniądze, poprzez przyjemności, różne formy hedonizmu. Czasem ludzie uciekają, szukając pokoju, jakiejś używki, jakąś rozrywkę, jakieś inne rzeczy, jak zakupoholicy, czy, czy cokolwiek, co by dało jakieś takie miłe czy chwilowe pocieszenie. Jeżeli ktoś nie przyjmuje pociechy Ducha Świętego, będzie szukał pociechy w świecie. Ale świat na chwilę może dać zapomnienie, a potem przychodzi pustka, przychodzi lęk. Natomiast kiedy my wszystko oddajemy w ręce Boga, otrzymujemy taki pokój, którego świat nie może dać. I on wynika z tego, że przyjmujemy obietnicę. Jeśli Bóg z nami, to któż przeciwko nam? Słyszeliście, że wam powiedziałem, odchodzę i przyjdę znów do was. Gdybyście mnie miłowali, rozradowalibyście się, że idę do Ojca, bo Ojciec większy jest ode mnie. Niech się nie trwoży serce wasze, ani się nie lęka. Największy lęk to lęk przed śmiercią, lęk przed niepewnością, lęk przed niebyciem, lęk przed utratą życia, przed utratą relacji, przed utratą miłości, przed utratą siebie samego.
Wiele jest lęków, jakoś zakorzenionych lęku przed śmiercią, a tym wszystkim jakby sznurkami, jak marionetkami próbuje diabeł nami kierować, ruszać. Dlatego potrzeba nam oderwać się, poprzecinać te więzy ze złym duchem, żeby nie dać się prowadzić duch, złemu duchowi, dać się poprowadzić Duchowi Świętemu. Duch Święty jest tym, który wyzwala nas, daje nam wolność. Jest duchem prawdy, duchem wolności. I Pan Jezus mówi, a teraz powiedziałem wam o tym, zanim to nastąpi, abyście uwierzyli, gdy to się stanie. Muszą nastąpić różne przeciwności i trudności. Ale nie jesteśmy sami. Ale w tych właśnie trudnościach i przeciwnościach jest najwięcej Bożej łaski, najwięcej Bożej pomocy. I diabeł wie, że został właśnie przez największą trudność, którą jest krzyż, pokonany. I w naszym życiu, jeżeli pojawi się jakiś największy krzyż, tam jest przygotowane najwięcej łaski dla każdego z nas. Patrzmy oczyma serca, oczyma pełnymi, pełnymi, pełnymi Ducha Świętego i wiary, którą daje Duch Święty jako taki dar teologalny, taka cnota teologalna, która pozwala zobaczyć rzeczywistość niewidzialną przez pryzmat wiary i przez wiara kształtowana miłością i wiara i, na, i, i miłość połączona z nadzieją na życie wieczne, to wszystko napełnia nas pokojem. Moi drodzy, życzę pięknej niedzieli. Niech Duch Święty na każdego z Was i na mnie <laughs> też niech wstępuje, niech ta niedziela, która się rozpocznie już niedługo, niech będzie piękną, błogosławioną niedzielą i niech Pan Jezus Wam udziela swojego Ducha Świętego, Ducha Dziecięctwa Bożego, Ducha oddawania się w ręce Boga Ojca, który jest w niebie, tak jak to czyniła Maryja. Pan z wami. Niech was błogosławi i strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.